Witajcie kochani, zapraszam Was na kolejne dekorady, z tej strony Klaudia Jachna, rzecz jasna. Yy, teraz chciałam Wam pokazać wykonanie takiego wianka, nie wianka, takiej dekoracji ozdobnej na drzwi wejściowe do Waszego domu, yy, trzymając się tej stylistyki takiej skandynawskiej, czyli dokładnie tej dekoracji, którą tam za, za mną być może kawałeczek widać, może nie, yy, dekoracji, którą wykonywaliśmy do okna. Taka dekoracja, którą dzisiaj Wam pokażę teraz, to będzie dekoracja błyskawica po prostu na, na udekorowanie Waszego wejścia do domu. Jeśli na przykład nie mieliście czasu wcześniej tego powiedzmy zrobić, przygotować się, to wystarczy dosłownie kilka elementów. Trzymamy się cały czas tej samej stylistyki, czyli wykorzystujemy te same materiały. To są dokładnie tego samego rodzaju gałązki. Gałązki, zobaczymy, ile ich tutaj wykorzystamy. Wykorzystujmy gałązki te o ciekawszym kształcie i te takie grubsze troszeczkę, bo żeby stanowiły one jednak jakąś bazę. Do tego będziemy potrzebować tych gwiazdeczek, które wcześniej sobie przygotowaliśmy, a na przykład nam zostały z girlandki. Nawet nie odcinam sznurków, bo zobaczymy, jakie wykorzystamy zaraz. Ta dekoracja na, na drzwi to ma być taki spontan, zupełny spontan. Oczywiście drucika nie mam, już mam, zaraz zobaczę. Przepraszam za to tutaj skrzypienie, ale o, mam drucik już. Już drucik mam. <laughs> Jak tradycyjnie. Yy, I teraz tak, układamy sobie kilka tych gałązek, układamy sobie po prostu tak na zasadzie takiej, jakbyśmy chcieli stworzyć szałas, daszek do szałasu. Zobaczcie, w taki sposób po prostu ja je sobie układam, patrząc cały czas, robiąc tutaj w swoją stronę. To ma być dekoracja zrobiona w rekordowym tempie, ponieważ jeśli się na przykład spodziewacie gości i zapomnieliście o tym, żeby coś fajnego zawisło na drzwiach, żeby tych waszych gości powitało, to chyba właśnie to będzie taki odpowiedni element, który Wam pomoże tutaj jakby wyratować się z tej sytuacji. Myślę, że zastosujemy sobie jeszcze jedną troszeczkę większą gałązkę, nie za dużo, nie za dużo. I teraz te wszystkie gałązki związujemy drucikiem. Ja, ponieważ oczywiście zapomniałam tego drucika srebrnego, zastosuję ten dru- złoty drut, który nagle cudem mi tutaj został podrzucony. I te gałązki związujemy sobie dosyć ciasno. Oczywiście potem po- będziemy je polewać gorącym klejem, żeby zabezpieczyć. I w ogóle się nie przerażamy, że one nam się wyginają w różne strony, czyli wyginają nam się na zasadzie tak zwanej, ja wiem, kokardy, może ma, nawet można to tak powiedzieć. Tylko tutaj dosyć mocno, dosyć ciasno to sobie zawijamy, żeby jak najmocniej, jak najmocniej, jak najmocniej to wszystko zabezpieczyć, żeby nam się to potem nie rozpadło. Dekoracja będzie o tyle bezpieczna na drzwi, że zastosujemy takie elementy, które nie będą się nam nigdzie tam rozbijały, nie będzie tutaj żywej jedliny, ale będzie, będą takie akcenty, które gdzieś tam być może yy, gdzie indziej w Waszym domu się znajdą. Na razie nie wygląda to zbyt tak precyzyjnie i estetycznie, ale zaraz przybierze kolorków. Drucik zawijamy.
Drucik zawijamy, układamy sobie i wszystko zalewamy gorącym klejem na takiej brzydkiej podkładce, żeby nowej nie niszczyć. Wszystko zalewamy gorącym klejem, już bazę mamy. Gorącym klejem zalewamy po to, że niech nam się tutaj tam wszystkie dogłębnie te gałązki skleją ze sobą. Dlatego, że tak naprawdę to one muszą się tutaj ze sobą trzymać, żeby dość mocno, żeby mogły nam trzymać pozostałą formę dekoracji. Ja bym tutaj chciała wykorzystać jako element taki wiszący również tego typu gwiazdkę, którą już zastosowałam w poprzedniej dekoracji. Ja tutaj, jeśli chodzi o tą gwiazdkę, nawet nie będę się bawiła z jakąś tam formą zawiązywania jej, tylko po prostu przytnę ją sobie na odpowiedniej długości i na końcu samym jedynie zrobię sobie tutaj zawiążę, żeby po prostu ten sznureczek y, trzymał mi się równiutko. O, w ten sposób supełek zrobiłam i nakładam to na ten gorący klej. Dopóki ten klej nie sklei nam tych wszystkich gałązek, to możemy tutaj kombinować i wykorzystać jak najwięcej się da właśnie tych takich elementów yy, yy, przyklejonych po prostu do tego kleju, żeby nie musieć tam sobie dozować później jeszcze jakiś tam powiedzmy yy, dodatkowo kleju więcej. Tutaj przyklejamy kolejną gwiazdkę. Zrobimy sobie coś na zasadzie takiego, takiej girlandki małej, tak jak widzicie. Małej girlandki. Jeszcze jedną tutaj gdzieś wykorzystamy taką mm, gwiazdeczkę, która została przygotowana do girlandy, ale tam nie została wykorzystana, bo po prostu nie była potrzebna. Tutaj sobie jeszcze nakleimy być może, ale to zobaczymy za chwilkę. Dobrze? Najpierw mamy takie dwie gwiazdki i kilka bombek w kolorze czerwonym, które możemy tutaj właśnie dodać jako taki element, taki już typowo świąteczny i ten element, który ma nam ubogacić, czyli ma nam rozświetlić tą dekorację. Bombki raczej szykujemy sobie takie matowe, mogą być i błyszczące, żeby troszkę urozmaicić, natomiast raczej te bombki szykujemy sobie małe, bo tak jak widzicie, forma dekoracji również nie jest duża. No i obowiązkowo, chwilka ciszy, i obowiązkowo oczywiście te sztuczne jarzębinki szronione. Chwila, moment. I teraz tak, klej, myślę, że jeszcze troszeczkę tutaj, o, klej już nam się zastyga, jeszcze troszeczkę kleju tutaj dajemy. Zobaczymy, czy w ogóle, nie, taka duża bombka myślę, że też tutaj zda egzamin, także taką dużą bombkę i oczywiście stosujemy tą metodę, o której mówiłam wielokrotnie w poprze-, wykonywaniu poprzednich form dekoracyjnych. Stosujemy tak, kleimy bombki, że mają one być przyklejone do tego jakby podłoża, plus oczywiście mają się trzymać również posklejane same ze sobą. To nam daje większą pewność, że ta dekoracja będzie rzeczywiście się trzymała jak należy. Tutaj, tak jak widzicie, wklejam w różne miejsca bombki matowe, błyszczące. Tutaj muszą się kleić same ze sobą. Pistolet klej już się robi za gorący i już za, za wolno mi się zgrzewa. W, w związku z tym wolno po, po prostu trzeba go odłączyć, pistolet.
Zgodnie z taką nauką, którą tam wcześniej chciałam Wam przekazać. I trzecią gwiazdkę zrobimy tak po prostu przekornie tutaj. Yy, przykleimy ją przekornie tak po skosie troszeczkę yy, w miejsce, gdzie mogłyby na przykład znaleźć się inne bombki. Przykleimy ją też do bombek i ta gwiazdka będzie taka po prostu nawiązywała do tych dwóch, które sobie tutaj wiszą. Do tego jeszcze gdzieś niegdzie zastosujemy malutką bombeczkę, żeby to, to po prostu miało jakby swoją kontynuację, żeby nie wyglądało jak takie wyrwane z kontekstu, czyli zabrakło im bombek, no to dali, yy, zabrakło im bombek, to dali jedną gwiazdkę. To nie tak ma wyglądać, to ma wyglądać jakby ta dekoracja, oj, jakby ta dekoracja była taka naprawdę przemyślana i taka wyważona. Natomiast to, że Wy ją robicie tak jak ja teraz, na przykład na prędkości zupełnie i na prędkości spontanicznie, tylko po to właśnie, żeby Wam pokazać, że możecie, jesteście w stanie na przykład wykonać sobie właśnie taką formę dekoracji y, zupełnie szybciutko, bez zbędnego zastanawiania się nad tym, w którym miejscu jaki element. I efekt naprawdę będzie ekstra, wydaje mi się. Mam nadzieję, że Wam się również spodoba. Nie wiem, czy tam wpakujemy jeszcze. Wpakujemy tutaj jeszcze jedną bombeczkę. Zobaczcie. I powstaje sobie już dosyć ciekawa forma taka dekoracyjna. Kleju brakuje, klej jest. Powstaje dosyć ciekawa forma dekoracyjna, podczas wykonywania której nikt nie będzie mógł narzekać na fakt, że za dużo czasu mu to zajmuje. Natomiast jej efekt będzie taki zaskakujący dla Waszych gości. I jeszcze wprowadźmy sobie kilka tutaj tych elementów takich tej właśnie jarzębinki sztucznej, bo ona tutaj jednak musi korespondować z całością. Tą jarzębinkę ja jednak sobie zwijam po trzy. Po trzy, bo one dają mi taki efekt takich jakby, tak jak widzicie, takich jakby pęczków. Yy, owijamy ją troszeczkę też tym klejem i tutaj wprowadzamy w takie miejsca między gałązkami. Teraz zobaczycie, jaki jest efekt tej dekoracji. No niestety nie jestem w stanie wykonać tak przodem, pokazując Wam dokładnie tego wszystkiego, ale ja wiem, że doskonale wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, tutaj pokażę, jak z tamtej, z drugiej strony na przykład taką jarzębinkę przykleić. Trzy jarzębinki zwijamy sobie, niech one będą na różnej wysokości, te łebki miały, będzie to się to zdecydowanie ciekawiej prezentowało. I na końcówkę znowu ładujemy tego kleju. Kleju nie żałujemy, dlatego że na drzwi wyjściowe dekoracja musi nam się solidnie trzymać, ze względu na fakt, że po prostu ta dekoracja będzie dosyć często użytkowana. Ona będzie, ona będzie bez przerwy tymi jednak drzwi się otwierają i zamykają, także ona będzie dosyć mocno wykorzystywana, że tak powiem, w tym okresie, dlatego musi być bardzo mocno posklejana. Nawet jeśli się Wam wydaje, że już gdzieś tam wszystko jest przyklejone, to jednak kapnijcie jeszcze odrobinę tego kleju. Jeszcze troszkę kleju, bo kleju tutaj nigdy nie za dużo. Natomiast lepiej być pewnym, że to nam się nie rozpadnie, na przykład po tym, jak wejdzie ciocia Frania. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze. Czas nas nie nagli absolutnie, bo ja to tak mogę całą noc, wiecie, tylko chcę Wam naprawdę tutaj jakby pokazać, udowodnić, że można zrobić coś też błyskawicznie, dlatego że y, ten wianek planowałam w tej stylistyce zrobić zupełnie okrągły, taki zupełnie inny, natomiast teraz przyszedł mi do głowy pomysł, żeby właśnie wykorzystać dokładnie te gałązki, które zostały wykorzystane do tamtej dekoracji i myślę, że być może nawet się to Wam bardziej spodoba. Oczywiście wprowadziłam też tutaj, tak jak widzicie, tą jarzębinkę y, w tą y, gwiazdkę, tak jakby tą trzecią gwiazdkę i myślę, że każdy wianek jednak pomimo wszystko, czy się to nam podoba bardziej, mniej, każdy jednak wianek powinien posiadać kokardkę na wykończenie. Mi zostały tutaj, tak jak widzicie, tylko resztki takie czerwonych kokardek, więc do wykonania takiej kokardy posłuży mi tutaj jedna, ale też nie musi jej być więcej, bo czerwieni tutaj mamy już dosyć dużo. O, i mamy gości niespodziewanych, bardzo proszę. Mamy niespodziewanych gości. I tutaj przyklejamy sobie taką kokardkę w środek. I co Wam teraz chcę pokazać, kochani? Zobaczcie. W ten oto sposób, i akurat goście przyszli akurat, w ten oto sposób powstał nam taki piękny wianek do powieszenia na Wasze drzwi wejściowe. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Tak jak widzicie, gości muszę wpuścić, ale będę dalej za chwileczkę nakręcała dla Was kolejne filmy. Pa, pa!